Cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywamy dzień jedzenia tysiąc czterysta kalorii. Ja już jestem po treningu brzucha, bo robię zawsze na czczo, ponieważ mi się robi tak lepiej. A ja zaraz lecę robić owsiankę. W ogóle udało mi się znaleźć lody proteinowe te z Lidla. Podobno ciasteczkowe najlepsze, już je jadłem i naprawdę są spoko. Polecam. Nasypałem pięćdziesiąt gramów płatków owsianych i będę to zalewał wodą. trzydzieści pięć gramów banana będę podsmażał, znaczy nie sma-, podsmażał, tylko bardziej piekł na patelni. Odcedzone płatki będę przyprawiał cynamonem. Do przepisu będzie nam jeszcze potrzebny skyr owocowy, byle jaki, może być też nawet naturalny. Do płatków dodaję wodę. Następnie będę gotował, aż zrobią się gęste. Myślę, że taka konsystencja jest już dobra. Następnie dodałem jedenaście gramów białka waniliowego, bo więcej białeczka nie będę potrzebował w posiłku. Teraz chwilę muszę odczekać, aż skyr mi się nie zważył. W tym czasie upiekę sobie banana. W tym czasie, co robią mi się banany, mogę już sobie dodać skyra. Tak to się prezentuje po wymieszaniu. A tutaj już zaraz będę ściągał banany. Tak zwane, to jest efekt końcowy. Dodałem jeszcze dwa gramy nasiona słonecznika i będzie na to jeszcze polewa z masła orzechowego odtłuszczonego w proszku. Mała przekąska. Mam tutaj dwanaście gramów sera piórko tłuszczonego, trzy gramy cebuli, dwadzieścia gramów pomidorów i dwie takie bułeczki, trzydzieści pięć gramów. Ja mam tutaj dwieście gramów mięsa i przyprawiam je ulubionymi przyprawa-, przyprawami. Ja mam tutaj czosnek i zioła toskańskie. Zrobiłem sobie takie dwa kotlety i filet z kurczaka będę robił na z ich tłuszczu. Mięso będę robił, aż się zarumieni. Aż będzie takie złociste. Mięso fajnie mi się przyrumieniło, więc mogę już nakładać ser na mięso. Tak, żeby się roztopił. O Jezus.
Smażę jeszcze chwilę bułeczki, żeby były bardziej chrupiące. No i tutaj jeszcze wcześniej sobie przygotowałem sto gramów ziemniaków. Będziemy nakładali pierwszego kotleta. Już dobra, przytnę. Pierwszą połówkę dałem osiem gramów żurawiny. No to kładę jeszcze drugiego właśnie kotleta. Na którym będzie też osiem gramów żurawiny. No to kładę pomidora. I cebulę. I wszystko zamykamy. Dodałem jeszcze dwadzieścia gramów keczupu. Zobaczcie tylko, jak ten burger wygląda super od boku. No i po co wam te McDonaldy i tak p, jak można zrobić sobie samemu super burgera, który cię nasyci i będziesz miał poczucie sytości do kolacji. Teraz czas na śniad-, na kolację i będę potrzebował sto pięćdziesiąt gramów truskawek, pięćdziesiąt gramów kaszy mannej, sto sześćdziesiąt gramów mleka i trzydzieści pięć gramów odżywki białkowej. A i jeszcze do takich owsianek, takich kasz właśnie na słodko dodaję sobie dwie kostki czekolady, koniecznie karmelowej, no wiadomo, nie zaszkodzi mi. No to jest, wiadomo, ja raz sobie jadam osiemdziesiąt procent normalne i dwadzieścia procent przetworzone, nawet i czasem się zdarza dziewięćdziesiąt procent nieprzetworzone, a dziesięć procent przetworzone. Mam tutaj już pięćdziesiąt gramów kaszy mannej, a teraz będę dodawał sto sześćdziesiąt gramów mleka. Ja zawsze dodaję jeszcze trochę wody, żeby było po prostu więcej tej kaszy, żeby zgęstniała bardziej.
Dobra, tyle mi wystarczy. Czekam, aż kasza zacznie mi gęstnieć. W tym czasie pokroiłem czekoladę, a kasza już się zrobiła. I dodaję jeszcze trzydzieści pięć gramów odżywki białkowej słony karmel. To jest efekt końcowy i będę tradycyjnie polewał na to jeszcze masło orzechowe odtłuszczone sześć gramów. Nie wygląda to jakoś najlepiej, ale to nie jest konkurs mody. Jeśli Ci się spodobał Full Day of Eating, zostaw łapkę w górę, subika i komentarz dla zasięgu, aby mnie motywować do nagrywania kolejnych takich filmików. Yo!